Siema, siema, jestem Qwram dwadzieścia siedem, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj gramy sobie znowu w The Wild Westa i próbujemy zdobyć Lancastera. Jak widzicie, tam ponad, lekko ponad minuta została, sto czterdzieści cztery tysiące. No i mam nadzieję, że to ugram. Bardzo fajnie by było za sześć tysięcy czterysta, czyli tego, co był przed chwilą. No, z jakieś pół godziny temu, ale mniejsza o to. To ktoś dał sto pięćdziesiąt bodajże tysięcy, bardzo dużo. No ale mam nadzieję, tutaj dałem sto czterdzieści cztery, w sumie więcej niż Michalus. Chyba. No, jak zwykle. Więc mam nadzieję, że uda się to ugrać. Dobra, zostało dziesięć sekund. Może coś z tego będzie, może nareszcie moja druga umarzona broń. Kurde, fajnie było. I zero sekund. Aukcja zniknęła. Tak samo jak nasze pieniądze z konta. <laughs> I mamy to. Lancaster Pistol. Moje w sumie drugie, nie, trz-, trzecie albo czwarte podejście, ale się udało. Jestem szczęśliwy. No i kozacko. Lancaster. Nie no, sztos. Mamy to. Lancaster Pistol. sześć tysięcy czterdzieści pierwszy numerek. Mamy to. O Jezu, ale śmieszne. Pół ekranu zasłania. Nie no. Chyba fajne. To podobno pomoże zabić na hita w głowę. Hmm. Chociaż na filmikach to było jakieś szybsze. Nie wiem, wydaje mi się, że to znerfili. Hmm. Dobra. Damage taki prawie do połowy, accuracy prawie całe i reload prawie cały. Czyli, że szybki. No nie wiem, moim zdaniem ma git reloada. Chociaż w sumie mogłoby zrobić tak, że wszystkie naraz. Byłoby chyba nieco lepiej. Tak jak w Mauserze. Ale nie, no nie jest źle. Bardzo fajnie. Ja się cieszę. O, tu ten chłop licytuje. No więc jesteśmy spłukani i szczęśliwi. Moim zdaniem bardzo fajnie. Jak ostatnio z Pattersonem. O. Chodźmy po tego menacę. Powiedziałem, chodźmy, nie lećmy.
I chwila. Trzeba dorwać dziada. O, o muł taktyczny. Ale mam zeza. Ale mamy Lancastera i to jest ważniejsze, bo cela się wyrobi. Ło! Ale zarył w głowę. Ile to było? osiemdziesiąt cztery? Dużo, jak z Pattersona. Nie przyjrzałem się. O właśnie, sto pięćdziesiąt pięć. Ale to jest w konia, to po pierwsze. A po drugie trzydzieści cztery, tak? Dzielone przez dwa. Dobra, jakieś sto trzy damage'a to potrafi zadać, ale z bliska, że patrzcie. Wow. Potężne. Niesamowite. I accuracy też w sumie dobre. Jaki filmik? No dobra, nie no, ja się mega cieszę. Wreszcie się to udało. Lancaster Pistol, kolejny do kolekcji, limitowany item taki jakby. O, zrespił się. Nie no, potęga. Tak samo trzy w ciało. No nie no, koks totalny. Dobra, on się skarży, nic nowego. W sumie poszedłbym do Tribala sprawdzić, jak to na misiu na przykład. Teraz go strasznie zbufowali. O, na daleko. Czyli tak na daleko mniej więcej trzydzieści cztery damage'a. Oj. Hapog. Dobra. To nie jest świeży misiu. Ale sto trzy w głowę. O, mięs-, mięso się przyda. Dobra. Pójdźmy po tego drugiego. O. Dla mnie pog. Oj. Zniknął. No dobra. Oj, a jeleń? Ty, dwa hity też. I taki średnia, średni damage w ciało, na tak bardziej daleko. O, to trzydzieści cztery widzę. Tutaj jest bardziej bliska czterdzieści, więc moim zdaniem broń dobra. Chociaż strasznie zróżnicowany ma ten damage. Strasznie. Spróbujemy mu hita w głowę dać. W ogóle tylko tym strzelam, a mam jeszcze inne bronie. Dobra, czas pokoksić.
Ło. Co się stało? No dobra, zginęliśmy, fajnie. Oczywiście ciosem w plecy. No to to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lancaster, Pog. Tyle go podsumuję. Polecam wam. sto czterdzieści cztery tysiące to dość dużo. No ale dobra, mam nadzieję, że wam się podobało i cześć.